Dobry wieczór, Piotr Świąt. Zapraszam Państwa na główne niedzielne wydanie Panoramy. A oto informacje dnia. W Chojnicach półroczne dziecko zostało pogryzione przez szczura. Zwierzę zaatakowało w nocy, gdy chłopiec spał. Na koniec mamy jeszcze temat rycerski. Jak ubierali się bohaterowie średniowiecza, co jedli i przede wszystkim według jakich zasad żyli. Tego wszystkiego można się dowiedzieć, zwiedzając otwartą dziś w gdańskim Dworze Artusa salę rycerską.
Rycerzy znamy głównie z zamiłowania do krwawych pojedynków, bitew i wojen. I jak widać, zostało im to do dziś. Ale w przerwach między bitwami a zabijaniem smoków znajdowali jeszcze czas choćby na modlitwę. O tym, jak wyglądało prawdziwe rycerskie życie, można przekonać się, zwiedzając gdańską wystawę. Wystawę niezwykłą.
Staraliśmy się stworzyć ekspozycję, która będzie przychylna i otwarta dla zwiedzających, dlatego wszystkich przedmiotów można tutaj dotykać, przymierzać.
Ku radości tych najmłodszych zwiedzających, choć nie tylko. Pełne wyposażenie rycerskie to około trzydzieści kilogramów, ale jeszcze trudniejszy do udźwignięcia był ciężar życia według surowych rycerskich zasad. Pierwsza z nich to szacunek dla kobiet, zwłaszcza dla wybranki swojego serca.
Aby zostać pasowanym na rycerza, trzeba być po prostu godnym tego.
Przejawów godności doświadczały damy dworu, a dziś niestety nieco tego brakuje.
Nasze współczesne dziewczęta, myślę, tęsknią czasami właśnie do takiej sytuacji, żeby tych rycerzy odnaleźć w swoich chłopakach, mężach, narzeczonych, a nie zawsze to tak jest.
Brakuje nam rycerzy i dżentelmenów.
Prawdziwych, prawdziwych rycerzy.
Prawdziwych.
Inaczej w tej chwili mężczyźni postrzegają kobiety. Już nikt nie otwiera drzwi kobiecie, nikt nie całuje kobiety w rękę. Myślę, że to zanikło.
Wydaje mi się, że zasady obowiązujące w średniowieczu równie dobrze można przełożyć na obecne czasy, tylko zamieniając pewne elementy, atrybuty rycerza na atrybuty dzisiejszego prawdziwego mężczyzny, czyli samochód i pracę.
Okazuje się, że rycerzem można być także w dwudziestym pierwszym wieku, nawet gdy w sakwie zamiast talarów czy srebrników nosić będziemy coś zupełnie innego. Zresztą wygląda na to, że jak tak dalej pójdzie, panie będą musiały same wywalczyć sobie odrobinę szacunku. A jak widać, niektóre rozpoczęły już trening.
To wszystko teraz. Za chwilę serwis sportowy i prognoza pogody. Zapraszam jeszcze na Panoramę o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Do zobaczenia.